Hejka, hejka, z tej strony Karolina i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj witam Was u Cassie. Słuchajcie, w dość bardzo ważny dla niej dzień, a mianowicie dzisiaj będziemy mieć ślub. No, dzisiaj ślub Cassie i Juliana. Mamy dzisiaj święto... Zimowa fiesta. <laughs> Święto, tak. Zimowa fiesta i tak jak Wam mówiłam, właśnie chciałam, żeby oni mieli w to święto swój ślub, dość taki skromny. Pobrałam jakąś tam parcelę z galerii, tam jest taki, ale taki kościołek, takie miejsce właśnie na taką małą imprezkę, także zaprosimy najbliższych znajomych, no i pojedziemy, no i Cassie i Julian będą oficjalnie małżeństwem. Słuchajcie, także tak, jak widzicie, dom jest troszeczkę już przyozdobiony, no i wiecie, co wam powiem, byłam z Cassie, tak jak mówiłam, że pogram sobie z nimi dzień, bo chciałam odrobić gwiazdkę, którą straciliśmy ostatnio, bo coś tam się zbadżyło. No i mamy 3,5, ale przez chwilę było 4 gwiazdki, naprawdę. No ale jak zamykałam klinikę, to raptem spadło pół gwiazdki i nie wiedzieć czemu, więc no ale było 4 gwiazdki, więc może dzisiaj nam się uda na odcinku zdobyć te 4 gwiazdki. No ale mamy dzisiaj troszeczkę ważniejsze sprawy, bo mamy ten ślub na głowie. No i wiecie co? Pisaliście w komentarzach, że ta babka, z którą tak zawzięcie flirtował nasz Julian ostatnio, to jest żona Magnusa i faktycznie to jest żona Magnusa. Ja oczywiście tego nie skojarzyłam i dziwna sprawa, słuchajcie, dziwna sprawa, że baba przyszła do nas pod dom lepić bałwana, niby coś tu się mieliła, kręciła i co tutaj do naszego Juliana zarywała. Czyżby chciała się odegrać? Czyżby coś wyszło na jaw? Czyżby Magnus coś jej powiedział? No nie wiem, dziwna sprawa. Ale faktycznie jesteście spostrzegawczy. Ja ostatnio tak jakoś średnio jestem spostrzegawcza, więc fajnie, fajnie. Znaczy fajnie, no nie fajnie właśnie. No ale nic, słuchajcie, dzisiaj bierzemy się za ogarnianie i słuchajcie, będziemy brać ślub z naszą Cassie. A co do Juliana, to dostał awans, czekajcie, dostał awans i jest teraz nauczycielem pomocniczym, a no to już do drugi poziom no kariery. O, musimy analizę i dyskusję osiągnąć, więc będziemy się tego, słuchajcie, uczyć. No dobra, Magnus, idź sobie... Magnus, Boże, Julian, Julian, Julian. A nie Magnus, nie, nie, nie. <laughs> Idź sobie skorzystaj, bo patrzę, że troszeczkę ci się chce. Możesz też sobie wziąć jakiś gorący prysznic i sobie zjesz jakieś resztki, bo trzeba podojadać, co tam mamy. Co tutaj masz? Obściskuj się z tą osobą, oh my gosh. No dobra, możesz się z nią poobciskiwać, jak chcesz. A ty, Cassie? A Cassie, z Cassie jeszcze śpi, to niech śpi.
Dobra, Cassie niech powoli wstanie i słuchajcie, zaplanujemy wydarzenie sobie tutaj tak przez kalendarz. Zaplanujemy sobie wesele. Tak jest, tak jest, tak jest. No i zobaczmy gości. O, kto to? Dobra, Raven zapraszamy. To Mika, no to Mia to jako też, co nie? Rosalie, oczywiście Kamilę, Mię, Sarę, tak, naszych nowych sąsiadów. Dayton to jest chyba ten nowy sąsiad też, co nie? Izabelę, a czekajcie, wiecie co? To są dobra, weźmiemy stąd, tak będzie nam łatwiej. <laughs> Marigold może na nas się już nie będzie obrażała. Dobra, zaprośmy tych simów, z którymi mamy takie dość dobre kontakty. Kogo my tu jeszcze mamy? Tak, Dayton, tak, tak. Megumi, tutaj Gigi, no Gigi, Mię weźmy. Baron, chociaż nie wiem, kto to jest, no ale dobra, Sarę, Lloyd, Violę, Addison, Izabelę. No i dobra, starczy. Takich, wiecie, najbardziej znajomych simów, że tak powiem. Dobra, okej. Żywieniowiec, czy dajemy... O, Sara może być naszym żywieniowcem, ale nie, dobra, może ta Ann niech będzie. Miksologa nie mamy, możemy jakiegoś wziąć. Muzyk, tam nie wiem, czy będzie coś do grania, no ale weźmy. Okej, wybierzemy godzinę. Może zrobimy godzinę 15. I czekajcie. Dobra, jest, bo oczywiście nie miało to parcela, było to jako parcela mieszkalna i oczywiście nie mogłam tego znaleźć, ale już domyśliłam się, znalazłam oki. Więc tak, o 15 zaczynamy imprezkę. No a teraz troszeczkę się poprzygotowujemy. Tutaj chodź, skorzystaj sobie. Jeżeli chodzi o to właśnie... Co to za książka tak <laughs> w powietrzu? Jeżeli chodzi o strój, to już mamy wszystko gotowe, słuchajcie. Czemu tak rozwalasz? Umyłaś klatkę? Weź nakarm może. A nie musimy. No dobra, to porozmawiaj z gryzoniem. Wiesz, nie, może nie wyzywaj. <laughs> Ale ten, zdradź sekret, bo to jest w końcu twój zwierzak. Co tam? Jesteś głodny, to czemu nie jesz? No zjedz resztki. Zjedz, zjedz. Śmiało, nie krępuj się. Cassie, co tutaj masz? Tradycja ukończona. A, bo ozdobiliśmy dom. No tak, weź resztki. W sumie to nie daliśmy żadnej choinki, ani nic, ale powiedzmy, że no oni nie mieli do tego głowy. W końcu, wiecie, biorą ślub, wesele i tak dalej na głowie, więc tutaj już sobie darowali taką świąteczną atmosferę w tym roku. Za rok najwyżej nadrobią. Co tam, rozmawiasz? No to rozmawiaj. Cassie, jak wyjdziesz z toalety, to Mia tutaj wskoczy. Trochę też się ogarnie. Mi oczywiście też dałam sukieneczkę piękną. No, dobra, Cassie, wyskakuj.
Co ty taki, Diego, jesteś smutny? Biedaku ty, no, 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 no. Dobra, a czy ty masz coś do roboty? W sumie dzisiaj, póki będziesz szedł do pracy, to jeszcze wiesz. Ocenię pracę, no to możesz pooceniać, wiesz? A co my tutaj mamy? Simika? O, to damy dla naszej Mii. Ona tutaj, wow, ona tutaj ma już parę simików, dwa chyba ma. O, proszę bardzo. Czy możemy gdzieś to postawić? Może taką półeczkę jakąś jej powieszę i będzie sobie tam te simiki zbierała. Tutaj nie mogę nigdzie postawić, no dobra. Patrzę, że jakiś obraz tutaj został stworzony, patrzcie. O, powiesimy sobie, dobra. Mija, wiesz co? Ty chcesz siku, no właśnie, no dobra. To idź do toalety sobie tutaj skorzystaj, weź sobie prysznic. No, co tutaj masz? Ulep bałwana, o. O, Julian, brawo! Brawo ty! Usiadłeś do swojego <laughs> miejsca, do swojego biurka. Wspaniale, wspaniale, naprawdę. Dobra, Cassie. A, jak coś, to mam tą oazę na patio, czy jakoś tak pobrałam, znaczy pobrałam, kupiłam sobie, więc już mam. Ale czy będę tego używać? Nie wiem, raczej skłoniło mnie po prostu posiadanie, wiecie, wszystkich kolekcji. Jeszcze muszę kupić sobie kolekcję z tymi takimi ubraniami, co była. No i też czekam na tą, wiecie, na ten nowy pakiet rozgrywki, czy to będzie te takie z tą karierą projektanta wnętrz, to może być ciekawe. Także no. Julian, dobra, to odrabiaj lekcję. Cassie, no już wiadomo, nie będziemy tutaj jej wysyłać dzisiaj do kliniki, no bo bez przesady. No to czekamy, czekamy. Dobra, Cassie trochę skorzysta i słuchajcie, po sobie uspokajający, a to tutaj jest o działaniu postarzającym. A, ona zrobiła, dobra, w pracy. Trochę tutaj naszego Oziego pouczy, przeszła z nim tor przeszkód. Czekajcie, zobaczymy w ogóle, ile my mamy umiejętności tej tresury, tresowania zwierzaków na trzecim poziomie. No okej, okej, dobra. Jak tam, co tam, Julio? O, patrzcie, ona przyszła do niego. On sprawdza pracę domową, ona pracę domową odrabia. Więc ciekawie. O, a co to? Rozgrzane ciało. A, po gorącym prysznicu, okej. Dobra, a Cassie nasza tutaj z naszym Ozim sobie. Co robicie? Noga, a uczycie się. No taka fajna nawet jest pogoda, bo patrzcie, tak jakby trochę słońce jakieś tam przebija, tak jest dość pogodnie, tak ładnie. Niby śnieg, niby zima, ale jest tak dość pogodnie. Słuchajcie, Cassie chyba na odstresowanie usiadła i robi sobie swój projekt z włóczki, jakąś tam czapkę czy coś robi, <laughs> ale wiecie, chyba wiecie, emocje, emotions tutaj ją trochę przerosły i tak chwilę przed weselem po prostu siedzi i robi sobie czapkę na drutach, bo stres ją zjada, no. Ale fajnie, bo nie ma tutaj zimy, w sensie nie ma śniegu, <laughs> także spoko. Dobra, patrzcie, Cassie prezentuje się tak.
To jest nasza Cassie w dniu ślubu, tak delikatnie. Delikatnie, naprawdę. No dobra, słuchajcie, gdzie mamy ten łuk weselny? Tutaj. Czy jest jakiś muzyk, czy coś? Tutaj byśmy może... Chodź, Julian, daj tutaj, napełnij fontannę, koktajl owocowy. Podaj wszystko. Tutaj możesz też coś tam podać. Dobra, jeden stół. Tutaj możesz napełnić fontannę, na przykład serem, o. Tu napełnij, żeby, wiecie, goście się mogli częstować. No a tu jest całe to miejsce, gdzie będziemy brać ślub, więc po prostu myślę, że nie ma co przedłużać, bo wiecie, zawsze jest pierwsze co, to jest po prostu weź ślub z simką o imieniu Cassie. Chodź tutaj, młoda. Chodź, chodź. Ale czemu jesteś w sportowym stroju? No nie. Zmień strój na wizytowy. Dobra, idziemy wszyscy. No tak, oczywiście pierwsze co to do szamy wszyscy, do szamy i do drynów. No i tu jest jakaś muzyka, no okej. Dobra, chodźcie wszyscy, no wiecie, no ślub, wesele i te sprawy, no może byście przyszli, zobaczyli najpierw ślub, potem będziecie tańcować, co? Co wy na to? Gdzie ty jesteś? A, idziesz, dobra. Czekajcie, bo my zaraz ominiemy ślub. Bo my zaraz ominiemy najważniejszą rzecz, słuchajcie. No dobra, czekajcie, jakieś foteczki musimy pstrykać. Oczywiście musimy pstrykać foteczki, no jak żeby inaczej. O, no pięknie.
Aw.
O.
Tribna Luma.
Dałam Cassie taki pierścionek jakby ala, wiecie, zaręczynowym.
Fumo. Twan.
O.
Huh. Fiba.
<laughs> Słodziaki. Oczywiście porobię im takie zdjęcia, żeby mieli, wiecie, na ścianę.
Naba Winzu.
Czy ktoś tu jest? Mija tylko. Super. Super, dziękujemy wszystkim za przybycie, <laughs> słuchajcie.
Sturm Joss.
O. <laughs> To zawsze takie urocze jest, te śluby.
Forbes Safari. Shara. Sangula Kidal.
Oh. <laughs> Oh, yes. Pomere.
Aha, ty nakładasz mu pierścionek? On powinien tobie chyba, nie? No ale dobra. <laughs>
Oh.
Ulala. Ulala, ulala. Czekajcie, może z drugiej strony jakieś foteczki porobimy. Tak, tutaj właśnie Cassie ma taki ładny kwiatek zamiast welonu we włosach. Kwiaty we włosach, słuchajcie. Tak. <laughs> O. O. <laughs> O. Słodkie.
No i już, po wszystkim. Mogli powiedzieć razem... A, to już oni są, mieszkają. Tak, patrzcie, dopiero... Nie, wszyscy idą, nie, wszyscy... Aha, spoko, tutaj, no dobra, przez okno patrzyli. No dobra, niech im będzie. No i słuchajcie, Cassie jest teraz żoną naszego Juliana. Czekajcie, otworzymy profil. Brat, o Jezus, jak się przestraszyłam. Jaki brat? <laughs> Tak. Mąż. Oczywiście musimy zmienić Cassie. Musimy zmienić dla Cassie nazwisko, no bo nie wiem, czemu tu w czwórce jest tak dziwnie, że to się nie zmienia. No ale dobra, no. Super. Weź jeszcze daj mu busi. Tak, pocałuj go. A ja idę zrobię jakieś fajne jeszcze foteczki, zaraz wracam. Dobra, słuchajcie, porobiłam troszeczkę foteczek, więc idziemy się bawić. Myślę, że tutaj tort jest właśnie potrzebny nam. Czekajcie, czy możemy go wziąć? Czemu nie możemy go wziąć?
Oh, gee.
No tak, na środku, czekajcie. Cassie nie posiada tego obiektu, aha. No dobra, to Cassie, chodź szybko. Spróbujesz sama zrobić jakiegoś torta. Nie wiem, po co my zatrudniliśmy tą panią, skoro nie możemy nawet tego ruszać. Chodź, zrobisz ciasto kokosowe, a ty chodź tutaj rozbawiaj towarzystwo. <laughs> Myślę, że tutaj po prostu potańcz. Zaprosimy do tańca jakiś... O, Mija tu biega. Czy możemy tutaj zaprosić kogoś do tańca? W sensie, żeby tańczyli z nami? Więcej, przyjazne.
Yazip. <laughs> Bimbus.
Zaproś do patrzenia. Nie, chyba. Dobra, to podziękujemy za przybycie. No tutaj też podziękujemy za przybycie. Wiecie, żeby czuli się zadowoleni. Boże, ja dałam tutaj kosz, bo wiecie, bo trzeba było dać kosz po prostu. No i teraz będą mi grali tutaj w kosza. Dobra, Cassie, rób ten tort, będziemy zjadać tort. I zaraz trzeba też potańczyć jeszcze. No wiecie, jak to są te wesela w Simsach. No tutaj nigdy nie wychodzi dobrze to wszystko, ale wesele jest. Dobra, Cassie, bierz się do roboty. Na co ty czekasz? Tu nie plotkuj, tylko rób torcik. Musimy go pokroić. Co tutaj masz? Młoda para, małżeństwo, super. Dobra. Upieczemy tort. No i patrzcie, i ona też siedzi i tutaj gra. Nie, zostaw ten kosz. Przebierz się w ubranie wizytowe, moja droga, i przyjdź tutaj i sobie potańcz, wiesz? Potańcz sobie, no. A wy jak, ty jak tam ten tort? Nie, ty nie będziesz grała w kosza. Mogłam tego nie stawiać, słuchajcie. Dobra. I teraz tak, weź to tutaj do sobie. O, Julio też przyszedł sikać, ty też możesz skorzystać, wiesz, bo też ci się chce. No i dobra, i postawimy sobie tutaj ten torcik, o tu na środku. Nie, nie będziemy nakrywać do stołu, tylko postawimy figurkę weselną. Szybko, bo zaraz ktoś nam zeżre ten tort. Jak nam ktoś zeżre, to się wkurzę. Dobra, przyspieszymy. Szybko, Cassie, idź.
Idź, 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 żeby nam nikt nie zeżarł. Dobra, nikt nam nie zeżarł, chyba. Nie, nikt nam nie zeżarł, dobra. Pokrój tort weselny, tak jest. Pokrój tort weselny. Aha, i już, tak? No, super. <laughs> No dobra. O, patrzcie, jakie tutaj te. No dobra. O, śpiewają! <laughs> Szkoda, że jeszcze papcia Mroza brakuje, słuchajcie, papcia Mroza. Dobra, pozjadaj. A, oni się podzielili chyba tym tortem, nie? Tylko żeśmy przeoczyli oczywiście. No dobra. No i dobra, i musicie potem potańczyć, bo wiecie, jak to tak bez tańców, bez tańców hulańców. Dobra, ty też potańcz tutaj sobie. Czekajcie, zmienimy głośność na wysoką. O. Ogólnie fajna taka parcela, fajna miejscówka, wydaje mi się. O. Jest też właśnie, jest kuchnia, jest taki miejsce na ślub, jest miejsce na ceremonię, jest miejsce na imprezę. Tak wiecie, tak dość kameralnie, u nas dużo osób nie ma. Potańczymy sobie, zjemy tort. Cassie pięknie wygląda, patrzcie. <laughs> O, tańczy sobie. A możesz sobie tańczyć z panem młodym, słuchaj? Jest to jakieś takie tańcze razem, albo jakiś wolny taniec. <laughs> Więcej opcji. No, nie ma chyba. Dobra, wszyscy teraz zażerają się. Patrzcie, jacy wszyscy byli głodni. <laughs> Dobra, wiesz co, Cassie, a może byś wzięła sobie... Weź koktajl owocowy, tak, też tutaj możesz sobie zdegustować, a ty może byś tego sera wziął, weź dip serowy, no. Zjedzcie sobie, ty tańcujesz, a może też byś coś zjadła, sikuć, no jest właśnie, jesteś głodna, więc weź sobie, co tutaj mamy, jakieś makaroniki, weź sobie porcję, sobie zjedz, czemu nie? Dobra, ty pijesz tego drinka tutaj, a kto to jest? Jordin, no to pogadaj sobie z Jordin, słuchaj, zapytaj, jak minął dzień. No. Ładniutko. <laughs> Weselicho, słuchajcie, szkoda, że nie można jakoś tak zrobić. Czekajcie, a możemy dodać do grupy działania. Utwórz grupę, pododajemy trochę tych ludzi do grupy, żeby wiecie, żeby dać, żeby tańczyli razem. No i tańcz razem. O, żeby wiecie, tak było dużo simów na parkiecie. A patrzcie ten, co tutaj robi, żeby trochę potańcowali. A co ty tutaj masz? Odczuwa skupienie. Oh my gosh. Skupiona. A patrzcie, on dosiadł się tutaj. A zjadłeś tego dipa? <laughs> Dipa? Dipa, dipa? No, nie będziesz spał na ławce w swoim weselu. Oszalałeś? Hopie, hopie, hopie. Zara, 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 czekaj, czekaj.
Chodźcie tańczyć. Rozmawiaj z Simką o imieniu Jordan. Nie, chodźcie potańczycie troszeczkę. A to co między stołami, a co tam? A co tam? Między stołami też można. Tylko ta kieska jej do góry podchodzi. <laughs> O, drugi poziom umiejętności tanecznych, super. <laughs> Ładnie Cassie wygląda w tej sukience, prawda? Taka skromna, ale wydaje mi się, że ładna.
Merkel Zir.
Ma coś w sobie. <laughs>
Quafika Abimo. Ah, Chilu.
O. O, co pani odwala? Co pani odwala? Pani się poślizgnęła, czy mi się wydawało? Pani narobiła żarcia, w sumie którego nie mogliśmy zjadać. Znaczy mogliśmy niby zjadać. Ale też miał być ten muzyk, miał być jakiś miksolog, a tu nikogo, słuchajcie, nie ma. Już się nie opłaca nam zatrudniać, bo już i tak zaraz koniec. Za ile będzie koniec? Za 2 godziny 45 minut. O, pani od jedzenia też przyszła potańczyć. No i pewnie, czemu nie? Dobra, a ty mogłabyś jeszcze tutaj podziękować mi też za przybycie. Tak jest, podziękuj mi za przybycie. I słuchajcie, ja myślę, że będziemy się starać o dziecko w tym odcinku. Czemu nie? Wiecie, noc poślubna i te sprawy. Już odcinek już jest dość... Ile mamy już odcinków z Cassie? No trochę mamy, więc mi się wydaje, że potomstwo już jak najbardziej jest wskazane, aczkolwiek nie mamy jakiegoś zbytnio miejsca w domu, ponieważ mieszka z nami Mia. No i wiecie, ona ten pokoik zajmuje na górze. No ale dobra, jakoś sobie poradzimy. Będziemy musieli po prostu <laughs> jakoś sobie poradzić. Może coś dobudujemy, może gdzieś tam ulokujemy naszą dzidzię. Ale myślę, że to już jest dobry czas, słuchajcie. Cassie w ogóle jaki ona ma? Za 10 dni będzie dorosła, więc... No ale myślę, że już to jest dobry moment. Dobra pora, dobry moment. Patrzcie, jak teraz wszyscy się roztańczyli. Cassie tutaj pogaduje sobie z dziewczynami. Przeglądaj kluby? Nie wiem, co to jest za interakcja. Jest Kamila, jest Izabela, są dziewczyny, z którymi pracujemy. No to, dobra, okej. Jest Raven. O, impreza na całego. Dobra, chodź, tańcz razem. Chodźcie potańczyć, potańczyć. No, dobiega końca impreza nam. Ale tańcujemy, tańcujemy, słuchajcie. <laughs> Impreza się rozkręciła pod koniec, prawie 12 jest,
Free
ale akurat czas na zakończenie taki spoko imprezy. O, Cassie, patrzcie, jak tu daje w tej kiecce, <laughs> super. Która godzina? Za ile? Za godzinę. No i dobra. Dobra, nawet udane nam te wesele wyszło, słuchajcie.
Ze znajomymi, z przyjaciółmi. O, Kamila padła. <laughs> Padła, biedna, nie dała radę. A tu kto tu jest? Dayton. A właśnie, gdzie jest nasza sąsiadka? To jest Viola. To jest nasza sąsiadka, nie Rosalie, no. W tym <laughs> Mikołaju. <laughs> Dobra. A naszej kuzynki nie widziałam, albo nie widziałam, albo gdzieś ją przełoczyłam, albo już poszła. No nie wiem. No ale dobra, powiedzmy, że była i się zmyła. <laughs> Mia przetańczyła całą praktycznie imprezę, więc myślę, że się dobrze bawiła. O, i na koniec zaczął padać śnieg, patrzcie. <laughs> To dobrze, że właśnie nie padało, bo w sumie cały czas było zimno, ale powiedzmy, że było jakieś takie ogrzewanie tej dookoła tego miejsca, gdzie oni tańczą i tak dalej. No dobra, słuchajcie, kończymy to przyjęcie, kończymy. Mia wróciła głodna, słuchajcie. Także wiesz co, weź sobie resztki i sobie pójdziesz spać. Żebyś nie poszła spać, wiecie, głodna. Wy jesteście śpiący, no ale proszę tutaj przyjść sobie, podejdź tutaj i ty też podejdź tutaj. Postaramy się o baby'czka, zobaczymy, czy nam się uda. No wiecie, tutaj właśnie Mia ma pokój, najwyżej na razie maleństwo będzie tutaj z nami, wiecie, w sypialni gdzieś tu postawimy kołyskę. No a później w sumie nie wiem. Jakoś może to nam się uda tutaj rozbudować bardziej i może coś tu pokombinuję. Może tutaj? No zobaczymy, zobaczymy. Będziemy myśleć, jak już będziemy mieli, słuchajcie, dziecko w drodze. A Mia wiecie, Mia na razie będzie nastolatką, więc jeszcze przez nastoletni okres też będzie z nami tutaj mieszkała, wiadomo. Dopiero później pewnie sobie pójdzie na studia, to wtedy nam się wyprowadzi. No ale na razie jeszcze z nami mieszka, tak? I będzie mieszkała przez jakiś czas, pocałuj Sima, o tak. O, wyszliście z pokoju, ja chciałam, żebyście w sypialni siedzieli. No ale dobra, romantyczne, pocałuj go w policzek. Romantyczne, obejmij. I słuchajcie, romantyczne, postaraj się o dziecko. No. Czas i pora. Jestem ciekawa w ogóle, jak będzie wyglądało dziecko Cassie i Juliana. No. <laughs> No dobra. Idźcie, idźcie. Szybko, szybko. <laughs> Szybko, szybko. Szybko, szybko. No. O, Cassie w tej piżamce słodkiej. Mia, jak tam? Zjadłaś? No już prawie. Dobra, to pójdziesz sobie zaraz spać. Co byś chciała? Na łyżwy byś chciała. Gdzieś blisko nas nie ma żadnych łyżew, ale będzie można się przejść gdzieś do parku. Może gdzieś tam są łyżwy, więc to dobry pomysł w sumie. Czekajcie, ja jej to zaznaczę. Dobra.
No i myślę, że pójdziemy, sprawdzimy, zobaczymy od razu, czy ta nasza Cassie jest w tej ciąży, czy nie jest. Nie będę was, wiecie, przytrzymywać do następnego odcinka, już niech wam będzie. Od razu poznamy, czy tak, czy nie. Co tutaj masz? A, postaraj się o dziecko, no dobra. <laughs> No przyspieszę trochę. No okej. Chodź, Cassie, chodź. Bo to jest bardzo ważna chwila. <laughs> Bardzo ważny odcinek dzisiaj ogólnie. W życiu naszych simów. Ważne wydarzenia się dzieją. No, idź, idź, idź. No, oto wielka chwila prawdy. Słuchajcie, słuchajcie. Czekajcie, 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 słuchajcie. Oj, czekajcie, zrobię jej zdjęcie na pamiątkę, że siedziała na kibelku. No i co? Tak! Jest za dwoje! Nasza Cassie jest w ciąży, słuchajcie. Ale fajnie. Czy ja mam tutaj tego moda, żeby iść do ginekologa? Nie widzę go. Ale powinnam mieć chyba. No nie wiem, ale będzie można się przejść. Jest za dwoje. No tak, powiedz dla naszego Juliana. Ciekawe, czy się ucieszy.
Gaunim Yatavel.
Oh, Winubu?
Kissanoi.
Mumbatarbabone. Dane. Shade.
No, powiedzmy, że się ucieszył. <laughs> Dobra, śpijmy. Idźmy spać. Tak. Proszę iść spać. Dobranoc. Dobranoc, Julian, dobranoc. Kładź się. <laughs> No dobra, słuchajcie, także myślę, że ja też będę kończyła ten odcinek. Chyba wydaje mi się, że on jest troszeczkę krótszy niż zwykle. Ale to nic, taki ślubny odcinek, ślub pełną parą, jesteśmy już małżeństwem, nasza Cassie jest już żoną naszego Juliana. Jeszcze też chciałabym, żeby ona tak jakby adoptowała z obowiązkiem opieki naszą Miję, bo to można zrobić, więc to ogarniemy. No i w następnym odcinku już wiecie, Cassie będzie w ciąży, więc też nie chcę jej tak przemęczać, ale pojedziemy sobie do kliniki, może uda nam się właśnie tą czwartą gwiazdkę zdobyć. Spróbuję trochę jakieś takie miejsce dla maluszka przygotować, chociaż i tak jeszcze w następnym odcinku raczej nie będziemy rodzić, dopiero za dwa odcinki jakieś, tak mi się wydaje przynajmniej. No i co? Dzięki wam serdecznie za oglądanie. Kliknijcie łapkę w górę, jak wam się podobało, zasubskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie. No i do usłyszenia, do zobaczenia, buziaczki i pa pa!